Dzień dobry drodzy widzowie, witam Was w kolejnym odcinku z serii Się dzieje na stole. Dzisiaj będzie hojowo, ale nie tylko, bo będzie też, słuchajcie, do ogarnięcia taki fajny kubeczek różnych roślin, bardzo interesujących, bardzo ciekawych. Pokażę Wam też pierwszą hoję do rozdania dla patronów. Zobaczcie, co tutaj się podziało z jedną z sadzonek mojej hoi Louis Bois. Niestety, ale w korzeniach zaczęło dziać się nieciekawie, dlatego musiałam obciąć ją przy tyłku i tak naprawdę to wszystko wyrosło z jednego pędu. Po cięciu się tak zagęszczało, rozkrzewiało, więc możecie teraz zobaczyć, jak ta hoja wdzięcznie rośnie, jak samoistnie się zagęszcza. To jest największa z tych gałązek, które właśnie <laughs> wyrosły gdzieś tam po cięciu w tym miejscu, od razu się rozkrzewiła. No i mam tutaj też w połowie oczyszczoną drugą sadzonkę, równie piękną i gęstą. No i tutaj mamy również, słuchajcie, piękne, malownicze liście, piękny pokrój, piękne kolory. Także ja sobie tutaj wstępnie ją obiorę z tego mchu tutaj, w którym ona rosła do tej pory. No i ja sobie chciałam ambitnie te sadzonki połączyć w jedną większą sadzonkę w donicy i po prostu uprawiać dalej w keramzycie, no ale widzicie, jedna ta hojka niestety musi iść do ponownego ukorzeniania, dlatego za chwilę sobie to potniemy, ja to posadzę w perlit, natomiast ta dziewczyna tutaj pójdzie sobie do keramzytu i będzie po prostu rosła sobie o solo. Gdy tamte sadzonki mi się ukorzenią, to po prostu pewnego dnia sobie część z nich dosadzę do tej głównej rośliny. Zobaczcie, jak z jednego pędu, z jednej sadzonki może się pięknie rozrosnąć ta roślina. Równie szybko coś tam może się niefajnego podziać z tymi korzeniami i tak jak w tym moim przypadku niestety może dojść do tego, że będzie trzeba ciąć roślinę, ale przeważnie, <laughs> słuchajcie, udaje się. No już tutaj widzę kolejne sadzonki, słuchajcie, od góry właśnie dosadzone w przyszłości. Ale na to będę musiała chwilkę poczekać i teraz zastanawiam się, który kubeczek sobie tutaj wziąć. Może podzielę sobie to po prostu na dwa. Zasypię perlitem najpierw.
Efekty specjalne to ten pył, który unosi się teraz w świetle softboxa. Nie wiem, czy Wy to akurat widzicie. I te kubki sobie oczywiście poczekają na boku, ponieważ chwilę będę musiała poczekać, aż te ranki poprzesychają. I teraz bym sobie chciała, słuchajcie, odpowiednio to pociąć. Sprawdzam zawsze, czy liście są nawodnione, czy są twarde, czy miękkie. Niestety, ale dolne liście przy takim ukorzenianiu warto jest oderwać, żeby roślina miała miejsce na wypuszczenie tych korzeni. No i u mnie to będzie wyglądało tak, że ten pęd będzie właśnie pocięty na takie dwa. Naprawdę mam tutaj tego sporo. Ten pęd sobie ciachnę w tym miejscu i znowu dwa węzły na dole oczyszczam. Szkoda mi tych pięknych liści, no ale co zrobić? Ten pędzik też sobie tutaj, akurat są takie mniejsze listki. Mam nadzieję, że to jakoś pójdzie. Choć tej sadzonce nie wróżę zbyt wiele. Tutaj dwa liście sobie oderwę. Zostawiam to w ten sposób. I też układam <laughs> już sobie ogonkami, żeby nie pomylić. No zobaczcie, jakie to jest piękne. To jest przepiękna też sadzonka. I tabella jest naprawdę tutaj delikatną rośliną, drobnolistną, dlatego tak się tutaj z nią cackam. Normalnie to by, wiecie, poszło to szybciej. Szkoda jest mi jej ciąć, bo naprawdę dużo czasu poświęciłam, aby ją tak podhodować. Wiecie, nie cięłam jej też za dużo wcześniej. To jest jeszcze trochę takie wątłe. Sama nie wiem, co tutaj robić. Ryzyk fizyk. To już sobie zostawiam tak. A tu są długie te międzywęźle dosyć, więc wystarczy oczyścić jeden węzeł. I tak te przygotowane, słuchajcie, pędy będę teraz sobie zasuszała obok i zajmę się innymi roślinami w tym czasie. No, szkoda, ale bywa i tak. Moi drodzy, kolejną rzeczą, którą chcę tutaj ogarnąć, to jest rozsadzenie albo pocięcie mojej hoi Lacunosy Laos, przepięknej, zobaczcie, kaskadowe listki ze srebrnym splashem. No i ten splash tutaj jest taki, słuchajcie, rozsiany na ciemnobutelkowej zieleni, bardzo ładnie to wygląda. Także to też będę cięła do ukorzeniania.
A druga sadzonka powędruje może do kogoś. Ta hoja mi się kiedyś ładnie ukorzeniła, także powinno być tutaj ok z nią. Zobaczcie, wsadzę sobie do ukorzeniania takie dwa pędy. No i słuchajcie, tutaj zostało mi z tej hoi tyle. Pobrałam sobie jeszcze jedną sadzonkę, ona trafi pod lampy. O, mój mały pomocnik tutaj przyszedł do mnie. Ona sobie trafi pod lampę, do witryny, zawieszę sobie ją tutaj za tą... Na zdrowie, synuś. Zawieszę sobie ją na zdrówko, dziubuś. Na żabkę, na kratkę, właśnie w witrynie bezpośrednio pod lampą. A te sadzonki zaraz sobie posadzę do ukorzeniania. No dobrze, więc Louis Bois, Bella oraz Lacunosa Laos sobie przesychają. I co ja bym chciała tutaj dalej zrobić? Antki na koniec. Mam tutaj sporo sadzonek takich pomieszanych w różnych kubkach, wiecie, i też by pasowało tutaj z tym zrobić porządek. Zdradzę Wam, jaką hoję troszkę pocięłam dla między innymi patronów. Moją ulubienicę, hoję Nicholsonie New Guinea Ghost. Porobiłam kilka sadzonek i mam tutaj taką, słuchajcie, ładną sadzonkę, która już wypuściła świeże, świeże korzonki. Mam tutaj, słuchajcie, taką piękną sadzonkę hoi Nicholsonie New Guinea Ghost, która już zaczęła się ukorzeniać. Ma całkiem spore korzonki. Ja ją teraz posadzę do perlitu i to będzie hoja właśnie do losowania jako roślina za wrzesień dla patronów. Także zobaczcie, jaka piękna rozetka listków. Z takiej rozety po prostu szybciej się z niej zrobi, wiecie, taka duża sadzonka jak moja, którą uwielbiam. Hojka ta ma takie zielone ciapki na seledynowej blaszce liściowej, niemalże takiej kremowo-srebrnej i również potrafi ona się opalić na różowo. Wyjęłam ją, słuchajcie, z mchu, tak się prezentuje już posadzona, będzie czekała na dotarcie do swojego docelowego właściciela. Przepiękna hoja, polecam każdemu. Super łatwo się ukorzenia i bardzo szybko rośnie, a do tego jest przepiękna. Mam tutaj kolejne dwie sadzonki. O, dziękuję. Mam tutaj dwie kolejne piękne sadzonki, tym razem dwulistne, które sobie posadzę do jednego kubka i powiem Wam, że niedawno je wrzucałam do tego mchu, do tego pojemnika, a już wypuściły korzenie. Także naprawdę bardzo wdzięczna hoja.
Mam tutaj taki większy kubek z perlitem, który sobie chciałam właśnie wykorzystać. I tak też się, moi drodzy, stało. Teraz sobie delikatnie tutaj wyjmę tą hoję i zobaczmy. No, tych korzeni to tu jest już naprawdę też sporo. Naprawdę sporo. Więcej już nie będę jej męczyła, ale po prostu poszła tutaj, jak widzicie, bardzo ładnie. Więc sobie ją tutaj solidnie przysypię. I to samo tutaj, czuję duży opór. Pewno część korzonków wyrwałam, ale ona się bez problemu dokorzeni. Bez problemu się dokorzeni, więc poczekam na to, aż troszkę bardziej urośnie. Gdzieś tutaj miałam żabkę. Ona też wywędruje na kratkę do witryny gdzieś w pobliżu lampy. A tutaj ten mech sobie oczywiście zostawię na kupce do wykorzystania. Na przykład tutaj niech sobie będzie. Przyda mi się później do anturiów. No i w sumie tamtą hoję dosadzałam sobie do hoi Karmele. Po cięciu zaczęła się troszeczkę rozkrzewiać, zagęszczać, ale z nią dzisiaj nic nie będę robiła. A teraz będziemy przesadzać w zasadzie coś większego. Jak widzicie, mam tutaj trochę większą doniczkę. Najpierw sobie nasypię trochę keramzytu. No i tutaj, słuchajcie, waszej uwadze prezentuję hoję Wibergie, która rośnie w zbyt małym pojemniku. Ona była już przeze mnie cięta. Mam jej sadzonki tutaj dookoła porozstawiane i też chcę z tymi sadzonkami sobie zrobić porządek. Ukorzeniona jest naprawdę bajecznie. Piękne, zdrowe, białe korzenie. Widać, że hydroponika jej służy i bym chciała tutaj właśnie kilka sadzonek pobranych z niej wcześniej dosadzić, w nadziei, że ukorzenią się na ciepłym parapecie. Mam tutaj dwie sadzonki, które mi się nie ukorzeniły. Nie jest to zbyt fajna wiadomość dla mnie, no ale trudno. Może dadzą radę na parapecie, są całkiem ładne i silne jeszcze. Także teraz sobie je tutaj zasypię jako tako, żeby się trzymały mniej więcej w ten sposób.
Różnica w wielkości kubków jest naprawdę spora. Ta hoja też się ładniej prezentuje, jak jest bardziej gęsta. No i też ją postawię z powrotem na ten mój południowo-wschodni parapet. Niech sobie tam rośnie. Mam nadzieję, że te sadzonki dadzą tam radę. Podleję jej zaraz sporo pożywki i będę obserwowała sytuację. Hoja Vibergie z różowym splashem i takimi jasno-limonkowymi nerwami wzdłuż blaszki. Swoją drogą mam tutaj jej sadzonki, które znajdowały się bardzo blisko lampy w witrynie, z kolei nie na słońcu. I różnica w wybarwieniu jest naprawdę przeogromna. Zobaczcie sobie tylko na ten piękny różowy splash na tych liściach tutaj. Kolejną pięknością, którą chcę sobie przesadzić do większej doniczki, jest ta oto hoja Pubicalyx Splash, która pochodzi z bardzo dobrego matecznika, nie gubiącego splashu. Także słuchajcie, tą dziewczynę też muszę tutaj posadzić do keramzytu. Jak widzicie, zmiana dla jej korzeni będzie naprawdę znacząca. Ona jest też naprawdę nieźle ukorzeniona. Dosyć już spory kawałek czasu rosła właśnie w tym kubku. Także powinno jej być, słuchajcie, teraz dobrze. Jest to naprawdę piękna roślina, która wywędruje sobie na hojową półeczkę z racji takiej, że zajmuje dosyć sporo miejsca. No i tam w południowo-zachodnim oknie, czyli tam, gdzie do tej pory rosła tylko troszkę wyżej, powinno jej być naprawdę fajnie. Zobaczcie, jaka jest cudna, ma ogromne liście, takie srebrne. Mam z niej też pobrane tutaj trzy sadzonki, jak widzicie, które się z powodzeniem ukorzeniają w tym wielkim kubku, do którego przejdziemy sobie za chwileczkę. Bo powiem Wam szczerze, że chciałabym mniej więcej zakończyć temat właśnie tych dużych doniczek, dużych hoi. I mam tutaj przygotowaną jeszcze jedną doniczkę i hoję AH074, którą cięłam. To jest ta roślina matka.
która ma już trochę, słuchajcie, sucho, ale korzenie jeszcze żyją, więc tutaj jej się też zdecydowanie przyda większa doniczka. No i tej hoi tutaj też bym chciała dosadzić właśnie tą sadzonkę, która się ukorzenia, a mam ją tutaj z sadzonkami hoi Wibergie. Chyba jest dosyć mocno tam zakotwiczona. Ugniatam lekko kubek. Postaram się ją wyjąć bez uszczerbku dla reszty hoi. Choć ona mi się trochę tu zrosła korzeniami z Wibergie, ale cieszę się, że ta Wibergie się ukorzeniła. Wow! Pięknie poszła ta sadzonka. Tam sobie zaraz wrócimy. No, bardzo ładnie podjęła ta hoja tutaj wzrost. Jest to już taki dosyć długi pęd. Mam nadzieję, że zachowa swój piękny, srebrny splash. I teraz będę miała dwie zdrowo rosnące sadzonki tutaj w tej doniczce. Sami zobaczcie, czy nie prezentuje się to wszystko tutaj teraz lepiej razem. Patrzcie, jaka wizualna różnica. Dobra, zasypuję to keramzytem. Wszystkie te rośliny, które Wam tutaj pokazuję, ukorzeniałam przeważnie z dwóch czy trzech liści, z takich pędówek. No i popatrzcie, robią mi się teraz po tych cięciach i ukorzenianiach pełnowymiarowe rośliny, co bardzo cieszy moje oko, co jest bardzo satysfakcjonujące. Popatrzcie, jaka zmiana, piękna, dorodna roślina. Niech dalej sobie rośnie, trafi również na południowo-wschodni parapet. No i teraz może pozajmujemy się dalej tymi mniejszymi roślinami, które posiadam. I tak sobie myślę, że dobrze by było zacząć od hoi buoti. Hoja buoti, którą cięłam. Część sadzonek niestety mi się nie przyjęła. Jest to ta cienkolistna, słuchajcie, hoja, która dosyć chętnie kwitnie, która bardzo dużo pije wody. No muszę ją sobie tu posadzić w jeden kubeczek. Ona mi się niestety nie chce ładnie ukorzenić. Liście robią się papierowe. Dam im jeszcze szansę, póki żyją. Nie wiem, może mają za mało wody, za mało ciepła. Ciężko stwierdzić. Jeszcze nie, no na początku jak dostałam tą hoję w postaci takich szczepek, no to bardzo ładnie mi się ukorzeniła, ale była cały czas w witrynie. Tutaj mimo też pobytu w witrynie, zobaczcie, szczyt tej hoi mi umiera.
Nie wiem, czy coś z niego będzie. Liście już są wiotkie, do niczego to. No i moi drodzy, jak to przy takich odcinkach bywa, zmiana planu. Plan zmieniam następująco. Hoję błoti będziemy przesadzać w innym odcinku. Posadzę ją sobie już tutaj do tego mojego gruzu wymieszanego z keramzytem, żeby po prostu mi za bardzo nie wyschła, żeby mi nie uśmierciła. Tak się prezentuje ta zdrowa sadzonka. No i mam już tutaj zaschnięte pędówki hoi buoti, które sobie powkładam do tego suchego perlitu. Porobię sobie takie sporawe, może nie tyle co sporawe, ale gęste sadzonki. Tym tutaj wystarczy już tego perlitu. <clears throat> No, kochani, zasłona dymna w postaci pyłu z perlitu tutaj się unosi. A tutaj przygotowuję sobie teraz podkład właśnie pod te nasionka, czyli odrobina mchu. W każdym bądź razie trochę więcej niż mają teraz te nasiona, bo te kubeczki będę sobie chciała zakryć folią po prostu, żeby była lepsza wilgotność. I tutaj mam Anthurium papillilaminum. Aha, czyli to tutaj mam hybrydę Forgetii skrzyżowaną z hybrydą papillilaminum. Co tam, synuś? Dziękuję, skarbie. Muszę sobie te kubeczki tutaj pooznaczać tymi naklejkami. Fajnie, że łatwo jest je przekleić. I po prostu zobaczcie, to skiełkowane nasionko, które nie miało liści, ale już ma te liście. Przesadzę sobie, mam nadzieję, że dojrzycie właśnie do tego kubka. Cały ten mech wędruje tutaj, o. I tak sobie to będę teraz trzymała i podlewała. O, dzięki temu, że jest mech i że jest na dole gruz, no to wolniej mi to będzie przesychało. I to samo sobie zrobię z tym drugim, ale oczywiście najpierw muszę sobie zedrzeć naklejkę.
Tutaj z kolei mam bazyliszka, czyli hybrydę Papillilaminum i Crystallinum Silver. Może być też ciekawe. Przekładam skiełkowane nasionko, które też nie miało jeszcze w ogóle no skiełkowane. Ja sobie to tak mówię, czyli pękło, wypuściło korzonek i wypuściło mały listek. O, zobaczcie, jest tam w środku taka mała zielona kropeczka. No i kochani, tym akcentem w tym bałaganie, po tych roślinnych pracach. Także kochani, jak widzicie, bałaganu narobiłam, ale też porobiłam sporo roślinnych porządków, na których mi zależało. No, myślę, że już odcinek nie jest taki krótki, więc wystarczy po prostu tym kubeczkiem, który Wam tutaj zaprezentowałam i obiecywałam, zajmiemy się w przyszłości, w kolejnym się dzieje na stole, także wrócimy do tego. Dzieje się tu naprawdę sporo fajnych rzeczy, już się nie mogę doczekać. No dobra, i teraz w otoczeniu tego bałaganu i tych moich roślin kochanych żegnam się z Wami. Dziękuję Wam za uwagę. Czekam na Wasze komentarze. Komentujcie wszystko, co widzicie, wszystkie rośliny, czy macie, czy je lubicie, czy polecacie. Może jakieś rady uprawowe, może coś robicie inaczej. Dziękuję Wam za wszystkie łapki w górę, za wszystkie subskrypcje. Do zobaczenia już niedługo. Pa!